Dzień dobry, dzień dobry Państwu. Zostałem przedstawiony, ale się jednak przedstawię jeszcze raz. Radosław Domagała, Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, Krajowy Punkt Kontaktowy programu LIFE. To, o czym dzisiaj będę chciał Państwu troszeczkę opowiedzieć, to po pierwsze przybliżyć program LIFE jako taki, po drugie pokazać Państwu, a w zasadzie tylko zaznaczyć możliwości uczestnictwa miast w tym programie i korzyści, jakie z tego programu mogą czerpać takie jednostki jak miasta, jak samorządy, jak jednostki publiczne. Zaznaczę tutaj jednak na wstępie, że LIFE jako taki nie ma wyodrębnionej oferty bezpośrednio dla samorządów czy bezpośrednio dla miast. Nie zmienia to natomiast faktu, że miasta czy jednostki samorządowe mogą czerpać korzyści z uczestnictwa w tym programie, z realizacji projektów finansowanych w ramach tego programu i mamy na to bardzo wymierne przykłady również wśród polskich podmiotów, polskich beneficjentów. Program LIFE jest jedynym programem zarządzanym na poziomie Unii Europejskiej centralnie, bezpośrednio i w całości poświęconym zagadnieniom ochrony środowiska i klimatu. A więc te zagadnienia są odmieniane w programie LIFE niemalże przez wszystkie przypadki. Natomiast jakie są cele tego programu, czy jakie programy, czy jakie projekty można w ramach programu finansować, najlepiej pokazują cele określone w samym dokumencie programowym. I tak pierwszym podstawowym celem jest opracowanie, pokazywanie, propagowanie innowacyjnych technik, metod i podejść, a więc nie muszą to być tylko i wyłącznie rozwiązania czysto technologiczne, służące ochronie środowiska i klimatu, a także przyczynianie się do budowy pewnego zasobu, pewnej bazy wiedzy i stosowania najlepszych praktyk służących ochronie środowiska i wspierania budowy sieci Natura 2000. A więc z jednej strony ochrona środowiska, z drugiej strony historycznie najważniejszy z punktu widzenia programu LIFE obszar ochrony przyrody. Kolejnym Obszarem czy celem projektu jest wspieranie i rozwój, realizację, monitorowanie i egzekwowanie polityki Unii Europejskiej na wszystkich poziomach, a więc od poziomu centralnego po poziom bardzo, bardzo lokalny oraz poprawianie zarządzania aspektami środowiskowymi na wszystkich poziomach. W końcu celem, który pojawił się w tej perspektywie finansowej, jest działanie jako ten czynnik stymulujący do upowszechniania tych najlepszych, sprawdzonych technik i metod, tych zarówno rozwiązań technicznych, jak i politycznych, poprzez powielanie rezultatów, poprzez włączenie celów środowiskowych do głównego nurtu, poprzez w końcu uruchamianie inwestycji i poprawę tej dostępności finansowej. A więc tutaj jest podobny mechanizm jak w przypadku Horyzontu Europa, by program stał się tym katalizatorem, dzięki któremu możliwe będzie skoordynowanie i zmobilizowanie środków z innych źródeł, tak tych publicznych, jak i prywatnych. Zatem mówiąc troszeczkę bardziej obrazowo, co można sfinansować w ramach projektu. Po pierwsze, możliwe jest zbudowanie i wdrożenie rozwiązania innowacyjnego lub o charakterze najlepszych praktyk, które umożliwi poprawę środowiska lub klimatu, w tym ochronę przyrody. Przetestowanie tego rozwiązania, walidację tego rozwiązania, demonstrację tego rozwiązania w warunkach zbliżonych do rzeczywistych lub rzeczywistych w zależności od kontekstu projektu. W końcu w ramach projektu bardzo istotną rolę odgrywają działania informacyjne i demonstracyjne kierowane do bardzo konkretnych odbiorców, umożliwiające bardzo szerokie upowszechnienie lub w przypadku projektów komercyjnych komercjalizację w skali jak najszerszej, więc najlepiej unijnej, ale również umożliwiają ograniczanie barier we wdrażaniu tego rozwiązania. Wszystko po to, aby możliwe było jak najszersze wdrożenie tych testowanych rozwiązań w możliwie szerokiej skali Unii, a więc oprócz tego przetestowania tutaj istotnym komponentem są te mechanizmy, które zapewniać będą replikację rozwiązania w szerszej skali niż tylko lokalna. Program jest podzielony na cztery podprogramy. Trzy, jeśli ktoś z Państwa miał do czynienia z programem LIFE, zasadniczo pozostają bez zmian. Tutaj zasadniczo powinno pojawić się 60, kilkadziesiąt tematów priorytetowych doprecyzowujących zakres poszczególnych podprogramów. Zatem mamy tutaj podprogram Przyroda i różnorodność biologiczna, generalnie dedykowany zagadnieniom ochrony przyrody i rozwoju i wsparcia obszarów Natura 2000, ale pojawia się tutaj również temat, którym mogą być zainteresowane chociażby miasta, a więc przywracanie obszarów zdrowych ekosystemowo i różnorodnych biologicznie na obszarach zielonych zlokalizowanych w obszarach miejskich. Na pewno bardzo ciekawym i wartym zapoznania się jest zakres podprogramu Gospodarka o obiegu zamkniętym jakość życia. Tutaj tytuł tego podprogramu jest troszeczkę mylący z tego względu, że jakby ogranicza zakres tak naprawdę w zakresie tego programu, oprócz zagadnień związanych z samą gospodarką o obiegu zamkniętym, oprócz odpadów znajdują się zagadnienia związane z ochroną powietrza, z ochroną wód, z gospodarką wodno-ściekową, z ochroną gleb, z zagadnieniami również związanymi z działaniami przeciwpowodziowymi, więc ten zakres jest bardzo mocno, <clears throat> bardzo szeroki. W tym programie również znajdują się zagadnienia, które będą omawiane zapewne na kolejnej prezentacji, a więc ten nowy europejski Bauhaus. I w ramach programu LIFE również tego typu projekty będą mogły być realizowane. W końcu program Łagodzenie zmian klimatu i przystosowanie się do zmian klimatu to jest program zdecydowanie w którym jednostki samorządowe znajdą coś dla siebie. Tutaj na pewno są zagadnienia związane z adaptacją i rozbudową zielonej, błękitnej zielonej infrastruktury. Tutaj mogą się znaleźć również projekty związane z elektromobilnością, chociaż ponieważ projekty co do zasady powinny mieć charakter innowacyjny, no to raczej nie należy się spodziewać możliwości sfinansowania całej floty pojazdów komunikacji miejskiej, o co również często zadają pytania nam przedstawiciele miast. Program Przejście na czystą energię natomiast jest to program czy podprogram, który przeszedł do LIFE-u z ówczesnego Horyzontu 2020 i tak naprawdę ten zakres jest bardzo zbliżony do tego, który możecie Państwo pamiętać z poprzedniego programu, jeżeli zapoznawaliście się Państwo z tym projektem. Generalnie są to projekty o charakterze raczej miękkim, które służą ograniczaniu barier, zdefiniowanych barier w przejściu na czystą energię. Są to raczej projekty służące budowaniu polityk, ograniczaniu różnego rodzaju zagadnień, tym czym, co może być interesujące zapewne dla jednostek samorządowych czy miast, są to projekty, które służą wdrażaniu rozwiązań wspierających modernizację budynków. Współpraca i beneficjenci. Generalnie beneficjentem programu LIFE może być każdy podmiot zarejestrowany na terenie Unii Europejskiej, zarówno podmioty publiczne, jak i prywatne, tak państwowe, tak komercyjne, jak i niekomercyjne. Stąd to, co powiedziałem, nie ma tutaj bezpośredniej oferty dedykowanej miastom. Formalnie w przypadku pierwszych trzech podprogramów nie ma wymogu współpracy międzynarodowej, natomiast widzimy, że projekty te międzynarodowe zyskują coraz większe zainteresowanie Komisji Europejskiej. Obecnie większość projektów składanych jest składanych w kooperacji międzynarodowej. W przypadku natomiast podprogramu Przejście na czystą energię, tam w większości przypadków jest wymagane zawiązanie konsorcjum trzech podmiotów z trzech różnych krajów Unii Europejskiej, więc tutaj ten wymóg faktycznie jest. Tak, natomiast <clears throat> w jaki sposób samorządy mogą korzystać? Ponieważ projekty LIFE co do zasady mają polegać na wdrażaniu rozwiązań systemowych. Pojawiają się tutaj takie zagadnienia jak zatem samo testowanie nowego rozwiązania, jak monitoring, jak w ograniczonym bardzo zakresie również badania. Pojawia się komunikacja, pojawia się kształtowanie polityk i ograniczanie barier, w końcu rozwiązywanie lokalnych problemów środowiskowych. Zatem każdy z beneficjentów projektu ma tutaj swój obszar do zagospodarowania zgodnie z kompetencjami, ze swoimi potrzebami, z problemami, jakie zostaną zdefiniowane. I tą najczęstszą rolą samorządów czy miast jest faktycznie rozwiązywanie lokalnych problemów środowiskowych i kształtowanie polityki zarówno na poziomie tym lokalnym najniższym, ale również wpływ na politykę regionalną i krajową poprzez pokazywanie najlepszych praktyk. Natomiast siłą rzeczy samorządy z reguły nie są bardzo zainteresowane samym upowszechnianiem, dlatego tutaj najlepsze efekty przynoszą te projekty, które są realizowane w kooperacji podmiotów różnych typów. Budżet projektu. Średni budżet projektu LIFE to około 2 do 3,5 miliona euro w zależności od typu projektu. Oczywiście ta kwota nie mówi wszystkiego. Coraz więcej jest projektów, które przekraczają budżet 5 milionów euro, natomiast z całą pewnością projekty poniżej pół miliona nie znajdą zainteresowania Komisji Europejskiej. Oczywiście średnia nie mówi wszystkiego, dużo, dużo zależy od samego zakresu projektu. Te projekty o charakterze miękkim zdecydowanie są projektami o mniejszych budżetach. Tutaj ten budżet oscyluje w granicach 1 200 000 do maksymalnie pewnie 2 milionów euro. Kwestie finansowe. Dofinansowanie Komisji Europejskiej standardowo dla projektów realizowanych w ramach podprogramu Przyroda, Gospodarka o obiegu zamkniętym oraz Klimat to 60% kosztów kwalifikowanych przedsięwzięcia. W przypadku projektów z zakresu przejścia na czystą energię dofinansowanie Komisji Europejskiej wynosi do 95% kosztów kwalifikowanych. Przy czym tutaj zaznaczam, że to są te projekty takie dosyć jednak miękkie. Natomiast dla projektów właśnie z tych obszarów, pierwszych, które wymieniłem, dodatkowo możliwe jest uzyskanie ze środków krajowych dofinansowania do 35% kosztów kwalifikowanych, a więc łączne dofinansowanie, jakie można uzyskać dla projektów czy przyrodniczych, czy środowiskowych w ramach gospodarki obiegu zamkniętych, czy klimatycznych, również wynosi do 35% kosztów kwalifikowanych. Tyle tylko, że źródło finansowania jest nieco inne. Dodatkowo jako instytucja finansowa Narodowy Fundusz oferuje również preferencyjne pożyczki na wkład własny, czyli na te 5%, które pozostaje, oraz na zapewnienie płynności finansowej, która może pojawić się jako pewna bariera w projektach life'owych. I od tego roku Narodowy Fundusz wprowadził również narzędzie służące czy pomagające w przygotowaniu projektów Jest to dofinansowanie działań przygotowawczych w wysokości do 80 tysięcy złotych wypłacanych ryczałtem dla tych podmiotów, które zdecydują się przygotować projekt LIFE w kolejnych naborach. To jest natomiast tak naprawdę dowód na to, że polscy beneficjenci w programie LIFE projekty realizują i realizują je z sukcesem. Ja nie będę w tym momencie przedstawiał zakresu tych projektów. To, na co chciałbym zwrócić natomiast uwagę, że beneficjentem projektu czy programu LIFE jest chociażby Łódź, czy była Łódź, realizująca projekt rekultywacji zbiorników w Arturówku. Zresztą to jest o tyle ciekawy projekt, że został wybrany jako najlepszy projekt zrealizowany w danym roku ze wszystkich projektów LIFE. To był bodajże rok 2000, nie chcę skłamać, chyba 19. Projekt LIFE realizuje również województwo opolskie we współpracy z kilkunastoma gminami w województwie i to jest projekt dotyczący wdrażania programu ochrony powietrza. W końcu swoje działania wdraża również Gmina Miejska Kraków, realizująca czy testująca narzędzie służące zarządzaniu zieloną i niebieską infrastrukturą w mieście. I to jest przykład uczestnictwa miasta w projekcie międzynarodowym, bo ten projekt jest koordynowany przez podmiot zagraniczny. Oczywiście takich przykładów można mnożyć. Tutaj można wspomnieć również Radom, który realizuje swój projekt adaptacyjny. Pewnie należy wspomnieć również Warszawę, która zrealizowała dzięki projektowi LIFE, przygotowała plan adaptacji do zmian klimatu, jakby zapoczątkowała ten proces przygotowywania planów adaptacji w Polsce, a więc przykłady takich projektów są i można się z nimi zapoznać, warto z nich skorzystać. Dobrze, nabór. Tak, jesteśmy w przededniu tak naprawdę składania wniosków, a więc w naborze 2021 raczej nie ma już możliwości przygotowania projektu, ale jesteśmy również w tej dobrej sytuacji, że nabór 2022 zostanie ogłoszony zapewne w niezbyt zmienionej formie w okolicach kwietnia lub maja przyszłego roku. A więc jest to bardzo dobry moment na to, aby się z samym programem zapoznać, aby się z tymi tematami projektów zapoznać i pomyśleć, co mogłoby być wdrażane w ramach naszych potrzeb, jakie Państwo macie potrzeby i z kim można by ten projekt zrealizować. Zatem skąd można czerpać wiedzę na temat programu LIFE? Po pierwsze strona Agencji Wykonawczej CINEA, to jest ten podmiot, który zarządza programem LIFE bezpośrednio. Poza tym strona Narodowego Funduszu jako strona Krajowego Punktu Kontaktowego. Tutaj dużo materiałów również jest opublikowanych na naszym profilu na YouTubie. Organizujemy dosyć często różnego rodzaju wydarzenia, w których omawiamy poszczególne aspekty programu LIFE. Zapewne warto się z tym materiałem zapoznać. Dodatkowo zachęcamy przede wszystkim do kontaktu bezpośredniego z nami. Można z nami się kontaktować zarówno telefonicznie, jak i mailowo. Można przysyłać do nas swoje koncepcje, swoje pomysły na realizację projektu. My jako Krajowy Punkt Kontaktowy, zwłaszcza w tych przypadkach, znaczy w tych przypadkach, gdy widzimy potencjał w projekcie, potrafimy oczywiście w przypadku woli wnioskodawcy bardzo mocno zaangażować się w przygotowanie takiego projektu i takiego wniosku. To, do czego również zachęcam, to zachęcam do zapisania się na newsletter Narodowego Funduszu poświęconego programowi LIFE. To jest inicjatywa, która została wskrzeszona po pewnym okresie nieobecności. Dzięki temu newsletterowi będziecie mogli Państwo jakby być na bieżąco ze wszystkimi informacjami dotyczącymi naboru. I tutaj pierwsza informacja bardzo istotna, to o czym mówię dzisiaj, to tak naprawdę bardzo skrótowy przekaz. Natomiast gdzieś na przełomie roku 2001 2022 planujemy zorganizować dedykowany dla samorządów i dla miast wydarzenie, w którym będziemy omawiać zarówno konkretne tematy, będziemy również przedstawiać Niemalże szczegółowo projekty realizowane w ramach projektu programu LIFE. Zatem już dzisiaj na to wydarzenie Państwa zapraszam. Na pewno będą pojawiać się informacje na ten temat na naszej stronie i na newsletterze. I to wszystko z mojej strony. Chyba kilka minut przedłużyłem, ale może nie za długo. Dziękuję bardzo.